Cześć kochani, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z odcinkiem, w którym będę odpowiadała na Wasze dziwne pytania, które zadawaliście mi na moim Instagramie oraz na mojej społeczności, także jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do oglądania. Ok, także pytania będą Wam się wyświetlały tutaj na ekranie, a ja myślę, że możemy zaczynać z pierwszym pytaniem. Także pierwsze pytanie, kochasz Joyko? Nie kocham Joyko, ja z Joyko się tylko koleguję, także nie wiem w sumie, skąd się wzięło w ogóle takie pytanie. Czy kiedykolwiek na Blockstar Planet szukałaś chłopaka, dziewczyny? Oj matko, teraz mi się przypomniało, jak jeszcze kiedyś właśnie nie byłam youtuberką Blockstar Planet, to <laughs> zakładałam sobie konto jakieś tam takie randomowe, bo nie chciałam właśnie z mojego takiego głównego konta Pożyczka 7 podrywać właśnie jakichś chłopaków. No i z tych właśnie kont takich randomowych, które miałem, nie wiem, pierwszy, drugi poziom, podrywałam jakichś właśnie graczy na Blockstar Planet, doskonale to pamiętam i w sumie do dzisiaj jest mi głupio, jak o tym myślę. Kłóciłaś się kiedyś z widzem? O matko, tak. To było w sumie chyba jeszcze tak niedawno, bo w sumie najczęściej kłócę się z jakimiś widzami, jeżeli jest tak, że ja wysyłam jakiś widz właśnie donata na live, na przykład z prośbą o dodanie do znajomych, no i ja tą osobę dodaję do znajomych, ale jest tak, że Blockstar Planet nie wysyła zaproszeń, no i potem ta właśnie osoba się do mnie spina, że ja właśnie, że ją okłamałam i tak dalej, że Talix, wcale tego nie zrobiłaś, że jesteś oszustką i tak dalej, a to jest po prostu tak, że nie zaproszenia po prostu na Blockstar Planet nie dochodzą i w sumie tak często wynikają moje kłótnie po prostu z widzami. Ile miałaś lat, gdy miałaś pierwszy okres? I ja w sumie wiem, że to tak dziwnie, ale swój pierwszy okres, z tego co pamiętam, dostałam w wieku 14 lat i było to parę dni przed Nowym Rokiem. Był to chyba 30 grudnia, z tego co się orientuję, ale nie wiem. I kolejne pytanie jest od Miss Ariany. Spałaś <laughs> kiedyś na ziemi? Nie wiem w ogóle, co to jest za pytanie, ale czekajcie, muszę sobie pomyśleć. Wydaje mi się, że tak, ale to jak byłam mała, to jak byłam właśnie jeszcze tak około 10 lat miałam, to bardzo często spadałam z łóżka ogólnie. I to było tak, że budziłam się parę razy <laughs> właśnie na ziemi. Tak to pamiętam. Nie pamiętam w sumie, czemu ja się nie przebudziłam w ogóle w nocy, że było mi w ogóle wygodnie tak spać, naprawdę, było to mega dziwne. Ale tak, spałam na ziemi. Gdyby Kamlox zaproponował Ci związek, to zgodziłabyś się? Oczywiście, że nie, ponieważ znam Kamloxa po prostu tylko z internetu, jakiś tam kontakt mamy, ale nigdy nie widziałam jego twarzy, nie wiem, jak Kamlox wygląda, także no w sumie raczej wiadomo, że nie, ale myślę, że nawet by tego nie zaproponował, ponieważ my z Kamloxem się tylko kolegujemy i nic z tych rzeczy. Okej, moi drodzy, teraz to pytanie jest od Joyko.
Widzisz Mikalo w swoim łóżku, co robisz? Zastanawiam się, o co chodzi? Nie wiem, naprawdę, jest mi ciężko odpowiedzieć na to pytanie, ale wiem, że też taka sytuacja nie miałaby na pewno nigdy miejsca, ale bym się po prostu na Mikalo tak przez parę minut patrzyła i miałabym takie, co ty tu <laughs> robisz, naprawdę, nie wiem, jakbym zareagowała. Okej, teraz te pytanie właśnie, tutaj mam akurat parę pytań, to jest od jednej osoby. Całowałaś kiedyś zdjęcie crusha? Całowałam kiedyś zdjęcie Bars and Melody. <laughs> Zabiłaś kiedyś jakieś zwierzątko, na przykład motyla? Tak. Myślę, że każdy z nas miał taką sytuację, że po prostu leciało, nie wiem, jakiś komar był w pokoju. Znaczy motyla nie zabiłam, ale na przykład bardzo dużo robali w moim pokoju kiedyś było. Jak było lato, to otwierałam sobie okna, bo było mega gorąco i miałam masę, jakieś ćmy mi tutaj latały, to tak, zabiłam ćmę. <laughs> Zjadłaś kiedyś śnieg? Tak, ale jak byłam młodsza, tak myślę, że jak miałam 10-11 lat, to zjadłam śnieg, ale teraz w takim wieku, gdzie mam 16 lat, zaraz myślę, że nie. Raczej bym już nie zjadła tego śniegu. Śpiewałaś w młodości pod prysznicem? Tak i robię to nadal. <laughs> Myślisz przed snem o crushu? Nie, w sumie nie myślę o crushu, najczęściej myślę o Bars and Melody. <laughs> Czy jak byłaś mała, to właziłaś do pralki i się tam myłaś? To było pierwsze, co mi wpadło do głowy. Nie, nie, nigdy tak nie robiłam, ale wydaje mi się, że jak byłam młodsza, to wsadzałam głowę do pralki. Zawsze chciałam zobaczyć, jak to wygląda, ale nigdy się w pralce nie myłam, bo nawet bym tam po prostu nie zmieściła się, ale wsadzałam głowę do pralki na pewno. Czy kiedyś czułaś coś do Kamloxa? Nie. Całowałaś się z twoim wrogiem? Chyba nie. Nie, na pewno nie. Nie całowałam się nigdy z swoim wrogiem. I tutaj mamy kolejne takie trzy pytania. Śpiewałaś kiedyś pod prysznicem? To już odpowiadałam na to pytanie. Śpiewałam. Lubisz świnkę Peppę? To dziwne pytanie. Lubiłam świnkę Peppę bardzo długo, naprawdę. Ja ogólnie bardzo byłam dosyć długo osobą taką dziecinną. Myślę, że skończyłam oglądać świnkę Peppę, gdy miałam 13 lat, a do wieku właśnie 13 lat bardzo lubiłam <laughs> świnkę Peppę i do dzisiaj mam gdzieś na pewno w szafach i w komodzie pochowane zabawki ze świnką Peppą, na pewno. Kolejne pytanko. Wpadłaś kiedyś do studni może? Co? Nie, nigdy nie wpadłam do studni, ale w sensie chodzi chyba o studnię taką, że... Bo są takie studnie, gdzie jest w nich woda i są takie małe studzienki właśnie, gdzie jest na przykład w centrum. Są takie okrągłe te studnie właśnie i nie wiem, czy osobie chodziło o taką, ale jeżeli o taką, to nie, nigdy nie wpadłam do takiej i zawsze się ich bałam, naprawdę. Masz crusha? Mam. Twoja przypołowa historia? W sumie miałam na pewno jakieś przypołowe historie, ale teraz w sumie nie chce mi się tak jakby nad nimi myśleć, bo musiałabym pomyśleć, która była po prostu najciekawsza.
Czy jesteś zakochana w Stroku? Nie! Nie czaję w ogóle pytań właśnie tego typu Talix kochasz Joyko, Talix kochasz Kamloxa, kochasz Stroka. Nie, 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 nie i nie. Jadłaś kiedyś papier toaletowy? Jadłam. Tak, robiłam to. Ale to również oczywiście jak byłam osobą młodszą. Miałam chyba 13, załóżmy, że tam miałam lat. To nie jest już taki wiek, gdzie byłam może zupełnie aż tak młodsza, ale w wieku 13 lat ostatnio pamiętam, że byłam właśnie w toalecie i byłam ciekawa, jak smakuje na przykład taka rolka po papierze i wzięłam ją do buzi i była niedobra. <laughs> Kolejne pytanko. Czy się z kimś kiedyś całowałaś? XDDDD. Tak, całowałam się z kimś i to w sumie już parę razy. Czy kiedyś ktoś z BSP spytał się ciebie, czy chcesz być jego dziewczyną? Tak. Miałam bardzo dużo takich sytuacji i nawet teraz mam takie sytuacje, w sensie ja nie odczytuję poczty na Blockstar Planet, ale na przykład jak mam live'a i widzę, że mi na live'ie wyskakuje taka wiadomość właśnie od jakiegoś użytkownika i tam jest napisane Talix, zostaniemy razem i tak dalej, albo zostaniesz moją dziewczyną, to takie pytania właśnie mam bardzo często na Blockstar Planet. Czy masz chłopaka? Nie mam chłopaka. Czy kochasz się w jakimś youtuberze z Blockstar Planet? Nie. <laughs> Wystraszyłaś się kiedyś obrazka w książce, w sensie jak był brzydki? Wydaje mi się, że nic z tych rzeczy nie, ale jak czytałam kiedyś jakąś książkę, to się przestraszyłam. W sensie był tam taki jeden obrazek i pamiętam, że chyba książkę nawet wtedy wyrzuciłam, tak ze stresu, ze strachu. Pamiętam, że miałam taką sytuację w dzieciństwie. Czy jak byłaś mała, wywaliłaś coś sobie na głowę? Chyba tak. W sensie nie, że wywaliłam, ale kiedyś grałam na gitarze i pamiętam, że tak się bawiłam tą gitarą, w sensie tak sobie właśnie, tak jakby ruszałam tą gitarą i ona mi tak walnęła na głowę. I to było w wieku chyba 10 lat, ale była taka <laughs> sytuacja. Jadłaś kiedyś trawę? Tak. Nie mogę sobie w ogóle... Jak ja teraz myślę o tym, że co ja robiłam kiedyś, gdy byłam osobą młodszą, to w dzieciństwie jak jadłam trawę, co ja musiałam mieć w głowie, żeby jeść w ogóle trawę, naprawdę. Pamiętam, że kiedyś wychodziłam właśnie z moimi przyjaciółkami z osiedla, się wychodziło na jakieś, nie wiem, korty, plac zabaw i się tą trawę jadło i na przykład jak się bawiło w dom, to wtedy robiłam właśnie tak jakby na obiad tą trawę i wtedy właśnie ją z moimi przyjaciółkami jadłyśmy. Do dzisiaj to pamiętam. Jadłaś kiedyś mydło? Tak, było kiedyś taki na musicali, jeszcze pamiętam z czasów musicali był taki challenge właśnie, gdzie była jakaś tam piosenka taka bąbelkowa i to mydło tak psikało właśnie się wtedy do buzi, w sensie nie psikało, tylko się nalewało tak do buzi to mydło i wtedy to był mój właśnie pierwszy raz, gdzie miałam w ogóle mydło w ustach, ale nie tak, że je jadłam, ale miałam mydło w ustach. Czy jesteś chłopakiem?
Czy sprawdzałaś, czy nazwisko crusha pasuje do twojego imienia? O matko, tak. Robiłam tak, pamiętam, jak robiłam to, no w sumie niedawno tak <laughs> robiłam, nie wiem czemu. Byłam ciekawa w sumie, czy będzie ładnie pasowało na nazwisko mojego crusha na przykład do mnie. Nie mogę, naprawdę, ale tak, robiłam coś takiego. Czy jak byłaś w przedszkolu, to na przykład miałaś chłopaka i robili ci ślub? Tak, była taka sytuacja, do dzisiaj to pamiętam, że to było właśnie w przedszkolu i było tak, że tam były różne takie zabawki i tak dalej i my wzięliśmy takie plastikowe kwiaty i dookoła były tak, jak macie na przykład właśnie, jak jest na takim normalnym ślubie, to są takie krzesełka właśnie i na środku ja wtedy szłam z moim kolegą i to tak jakby był taki ślub i do dzisiaj to pamiętam. <laughs> Czy twoja świnka morska ci kiedyś uciekła? Tak, uciekła mi moja świnka morska. Pamiętam, że około 2 lata temu wyszłam z nią na pole i to wtedy właśnie jest ta moja biała świnka morska, bo kiedyś, jak wiecie, miałam dwie świnki morskie, ale jedna mi zdechła. I właśnie ta druga świnka morska, ta moja nowa w sumie, którą mam już prawie 2 lata, poszłam z nią na pole, bo ja ogólnie mieszkam trochę na takiej wsi, jakby mam dookoła pola i tak dalej. No i poszłam sobie właśnie z moją świnką na to pole i miałam taką smycz, która nie była w sumie zabezpieczona jakoś, w sensie mogła mi ta świnka uciec z tej smyczy i tak dalej. To była taka mała smyczka właśnie, gdzie ona mogła sobie po prostu na tym polu pobiegać, na siedząco ja siedziałam właśnie i ją trzymałam za tą smyczkę, żeby sobie pobiegała. No i ona mi z tej smyczki po prostu uciekła, a pole było tak ogromne i ja po tym całym polu musiałam biegać i ją tak łapać, było tak strasznie ciężko ją złapać i około po 5 minutach udało mi się ją tak złapać właśnie w trawie i ją tak podniosłam właśnie razem z trawą i to był taki stres był po prostu, że nie zapomnę, jak się tak stresowałam. Myślałam, że ona wykopie sobie zaraz jakąś dziurę albo wejdzie do jakiejś dziury i już jej nigdy nie zobaczę. To było po prostu tak stresujące, że nigdy tego nie zapomnę, naprawdę. Tutaj mamy teraz pytanie od jednej osoby, czy zjadłaś kiedyś piasek? Tak, piasek również był traktowany jako taki obiad. Właśnie wtedy, co Wam opowiadałam o tej trawie, to było również na placu zabaw traktowane jako obiad. Czy zjadłaś kiedyś płatek od kwiatka? Zjadłam i to tydzień temu jeszcze, pamiętam. <laughs> Tak, jeszcze tydzień temu jakiś tam kwiatek był właśnie u mnie na stole i tak zaczęły odpadać te jego właśnie płatki i tak stwierdziłam, że zobaczę sobie, jaki mają smak i oczywiście był to smak niedobry, bo był gorzki, więc nie róbcie tego nigdy. <laughs> Czy zastanawiałaś się, co robisz ze swoim życiem? Tak, często się zastanawiam nad tym. Czy udawałaś w dzieciństwie pijaną? <laughs> Tak, udawałam w dzieciństwie pijaną albo robiłam nawet jeszcze gorsze rzeczy, których zapewne już nie pamiętam, ale coś takiego na pewno miało miejsce.
Chciałabyś wrócić do przedszkola? Tak, ojejku, albo bym chciała w sumie cofnąć się tak na chwilę i przypomnieć sobie takie stare czasy w przedszkolu, które były naprawdę bardzo fajne. Lubiłaś się wspinać na drzewa? Tak, i lubiłam też chodzić po garażach. Na pewno każdy z Was, jak był młodszy, chodził po garażach i po drzewach. My na przykład właśnie na placu zabaw, jak były drzewa, robiliśmy sobie na drzewach taką bazę, gdzie każdy miał swój pokój i tak dalej. To było naprawdę bardzo fajne i mega wspominam fajnie te czasy i lubiłam się wspinać kiedyś na drzewa. Jak byś nazwała kanał, jak nie Talix? To w sumie nie jest takie dziwne pytanie, ale mogę w sumie na nie odpowiedzieć. Kiedyś mój kanał nazywał się Bad Girl 123, to był kanał za czasów jeszcze vlogów. I mój jeszcze poprzedni kanał, ten sam kanał mam, nazywał się Pożyczka 7, ale moja nazwa została zmieniona na Talix, także nie zamieniałabym już tej nazwy, raczej Talix mi się bardzo podoba. Wolisz wannę czy prysznic? W sumie to i to bym chciała mieć, naprawdę. W łazience chciałabym mieć i wannę, i prysznic, bo wiadomo, czasami wanna jest fajna tak dla relaksu, a prysznic tak, żeby się szybko opłukać, więc w sumie chciałabym mieć to i to i nie umiem tak wybrać, co bym w sumie wolała. Przeklinasz? Zdarza mi się. <laughs> Jesteś uzależniona od jakiegoś słowa? Tak, jestem na pewno. W sensie na moich odcinkach z Blockstar Planet bardzo dużo komentarzy się pojawia. Kto policzy, ile Talix mówiła jakieś tam słowo, które właśnie znaleźliście, na przykład właśnie. I bardzo często są komentarze pod odcinkami z Blockstar Planet, kto policzy, ile Talix razy mówiła jakieś tam słowo. Więc tak, powtarzam różne słowa bardzo często. Czy ugryzł cię kiedyś pies? Nie ugryzł mnie, ale mnie gonił. Kiedyś pies na moim osiedlu, jak mieszkałam kiedyś, to był taki groźny pies właśnie i on gonił właśnie dzieci, mega się go bałam. Nie zapomnę, jaki to był dla mnie stres mega, ale na szczęście mnie nigdy nie ugryzł. Czy żuliłaś kiedyś lajki? Tak, na Blockstar Planet pod skinami. <laughs> Myślę, że każdy tak robił. Jeszcze kiedyś, gdy nie byłam youtuberką Blockstar Planet, to tak robiłam. Stawiałam w sensie takie linki i pisałam, że jeżeli na przykład polubisz, napisz do mnie, dam ci uśmiech, coś takiego. Takie sytuacje miały miejsce, pamiętam. Czy byłaś zadowolona ze swojego pierwszego filmu na kanale? W sensie, jak teraz oglądam mój pierwszy film na moim kanale, to czuję taki cringe, że masakra. W ogóle może kiedyś nagram taki odcinek, że oglądam moje stare filmy. To będzie taki cringe, że masakra. Tak oglądałam takie, że hej wszystkim, tutaj Pożyczka 7, jak to w ogóle brzmi, co ja miałam w głowie. Ale naprawdę bardzo fajne wspomnienia, czasami lubię sobie obejrzeć moje stare filmy. Masz crusha? Na to pytanie już odpowiadałam, tak, mam. No i moi drodzy, więc jest ostatnie pytanie, które w sumie nie jest dziwnym pytaniem, ale stwierdziłam, że mogę na nie odpowiedzieć. Widziałaś twarz Miss Ariany? I powiem wam, że nigdy nie widziałam twarzy Miss Ariany, ale kto wie, może kiedyś zobaczę. Znam jedynie Kacpra głos, znamy się po prostu z internetu, nigdy nie widziałam jego twarzy, znam tylko głos właśnie Kacpra, tak jak wam powiedziałam. Okej, kochani, więc to byłoby to już na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Jeżeli odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki do góry. Widzimy się w kolejnym odcinku. No i cześć!
To się nagrywa? Tak. No. Czy kochałaś kiedyś stroka?